Pięć rzeczy, których nie warto brać na wakacje, a które i tak prawie każdy pakuje. 1. Za dużo ubrań, bo może będzie gala, albo wspinaczka, albo kolacja pod palmą. I co? Szorty i ten sam t-shirt przez cały tydzień. 2. Pełnowymiarowe kosmetyki. Szampon 500 ml, balsam 400, krem na dzień, krem na noc, krem na złamane serce. A walizka pachnie jak perfumeria po wojnie. 3. Suszarka do włosów. W 40 stopniach włosy schną szybciej niż zupka chińska, a suszarka zbędny luksus. 4. Książki w twardej oprawie. Plan. Czytać na plaży. Rzeczywistość. Scroll, sen, scroll. Książka? Tło do selfie. 5. Za dużo butów. Sandały, adidasy, klapki, szpilki, a i tak cały wyjazd. Japonki non-stop. A ty co o tym myślisz? Jeśli podobał ci się film, zostaw lajka i subskrybuj po więcej. Koniecznie zostaw komentarz, czy zgadzasz się ze mną. Miłych wakacji.